Witam na kanale Od amatora do profesjonalisty. Oczywiście dzisiaj szybki film, czyli mam 3 minuty. Ja tylko przypomnę, że możecie mnie zobaczyć na kanale YouTube. Tam są pełne filmy na Instagramie, TikToku i Facebooku. Publikuję krótkie filmy zapowiedzi, głównie do 3 minut. I jeżeli chcecie podyskutować na elektronarzędzia, to oczywiście Facebook i odpowiednie, to jest moja strona i odpowiednie grupy narzędziowe. I teraz taki szybki film. Jeżeli zastanawiacie się, czy kupić kompresor akumulatorowy, czy jak odpylać na zewnątrz, czy wewnątrz, oczywiście ja polecam dmuchawę, chociaż wewnątrz to lepiej odkurzać, ale jeżeli macie dmuchawę z biegami, to jak najbardziej po prostu. Tutaj mam akurat Skil, ma 3 biegi, bezszczotkowa. Testy oczywiście będą na kanale, prędzej czy później. I o co chodzi? Po szlifowaniu, przed malowaniem zawsze dobrze sobie odpylić. Ok, no i taka szybka sprawa jest z dmuchawą. Jeszcze gdzieś tutaj poprawki. O, nawet nie ma aż tak dużo tego pyłu. Więc polecam kupić sobie po prostu dmuchawę, taką jaką macie markę elektronarzędzi. Małą, może być taka mała, mniej więcej takiej wielkości jak ten Skil. Ale raczej już ma każda marka elektronarzędzi taką dmuchawkę. W tym odcinku to by było na tyle. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału na YouTubie i na innych portalach społecznościowych. Oczywiście też zachęcam do wsparcia w postaci wirtualnej kawy. Link znajduje się zawsze w opisie filmu, ewentualnie w komentarzu. No i do zobaczenia w następnym odcinku.